Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd w moim nowym tymczasowym studio. Pewnie zastanawiacie się, o co chodzi i ten filmik właśnie powstał tylko i wyłącznie po to, żeby troszeczkę wyjaśnić, skąd wzięła się ta przerwa w kolejnych publikacjach. Wszystko jest w porządku, nie poddałem się z publikacjami na kanale Popcornerd, ale czasami po prostu w życiu bywa tak, że czymś nas to życie zaskakuje i tak właśnie było w tym przypadku. Nie będę ukrywał, ale za każdym razem strasznie mnie denerwuje, kiedy nie jestem w stanie dotrzymać założonego przez siebie harmonogramu publikacji. I tak właśnie było tym razem, bo poza tym, że było mnóstwo bardzo fajnych premier, o których chciałem Wam na bieżąco opowiedzieć, no to też w październiku można bezkarnie opowiadać o jednym z moich ulubionych gatunków filmowych, czyli o horrorach ze względu na Halloween. Zabawne w tym wszystkim jest to, że większość z tych materiałów, o których mówię, została już przeze mnie wcześniej zrealizowana i nawet wrzucona na YouTube'a, tylko po prostu nie miałem okazji do tego, żeby ich opublikować. I zanim Wam wyjaśnię, co spowodowało tę konkretną absencję w ramach social media, wiem, że część z Was także czeka na publikację Q and A i dobra wiadomość jest taka, że w końcu Q and A zostanie opublikowane, choćby się waliło i paliło, w środę szóstego listopada o godzinie jedenastej i powiem Wam, że strasznie się cieszę, ponieważ jest to materiał, z którego realizacją nosiłem się bardzo długo. Samego materiału zrealizowałem cztery godziny surówki, z czego pierwszych czterdzieści minut to jestem ja płaczący, nie potrafiący odezwać się z sensem do kamery, ale sam montaż tego był prawdziwym wyzwaniem i powiem Wam, że będzie to najdłuższy z dotychczasowych filmików, które pojawiły się na kanale Popcornerd i jestem bardzo ciekaw, czy przypadnie Wam do gustu. Od razu też mówię, że zdałem sobie sprawę w trakcie montażu, że nie zapisałem sobie wszystkich pytań, dlatego chyba też będę musiał <laughs> zrealizować drugą część, bo na część z pytań po prostu nie odpowiadam, z jakiegoś powodu mi się nie przegrały na tablet. Ale no życie. Poza tym umówmy się, kto ma czas na to, żeby oglądać godzinne filmiki, w którym jakiś typ z internetu opowiada o swoim życiu i o swoich opiniach. Hmm? Niemniej jednak otrzymałem od Was naprawdę całą masę bardzo fajnych pytań i, i nie ukrywam, że taka interakcja z Wami strasznie mi się spodobała, dlatego koniecznie wbijajcie w środę na kanał Popcornerd i dajcie znać, jak taki filmik Wam się podobał, ze względu na to, że mam nadzieję, że takich interakcji między mną a Wami będzie coraz więcej. W trakcie filmiku Q and A opowiadam także, dlaczego praktycznie nie mam życia osobistego i ten właśnie brak życia osobistego yy, jest też przyczyną, dla której była ta przerwa w publikacjach, ale generalnie sprowadza się to tak naprawdę do jednego. Ja bardzo dużo pracuję i bardzo dużo pracuję w różnych sektorach. Nie będę ukrywał, że prowadzenie kanału YouTube jest bardzo czasochłonną rzeczą, tym bardziej, że ja wszystko praktycznie robię sam. I nagranie takiego filmiku i opublikowanie takiego filmiku to jest tak naprawdę półtora dnia pracy za każdym razem. Czasami, jeśli naprawdę się zepnę, no to jest jeden dzień, ale to też zależy od tego, co jest jego tematem. Wiecie, generalnie to jest tak, że ja bym chętnie poświęcił cały tydzień na to, żeby robić nowe filmy na kanał Popcornerd, no ale prawda jest też taka, że ja też za coś muszę po prostu żyć. Chociaż staram się organizować moje życie zawodowe w taki sposób, a robię kilka różnych rzeczy w różnych sektorach branży, żeby w minimalny sposób kolidowały z weekendami, które całkowicie poświęcam tak naprawdę na kanał Popcornerd. Natomiast tutaj nastąpiła synergia czy fuzja dwóch różnych rzeczy, które bardzo utrudniły mi możliwość publikacji na kanale. Mianowicie pierwsza rzecz to to, że okazało się, że niestety muszę wyprowadzić się z mojego ukochanego mieszkania na Mokotowie. Oczywiście tak się w życiu zdarza, natomiast bardzo żałuję, tym bardziej, że była to siedziba główna kanału Popcornerd z bardzo fajną scenografią. No i to wszystko, ta wyprowadzka połączyła się z bardzo fajną możliwością zawodową, którą otrzymałem, a konkretnie napisania dialogów do polskiej wersji językowej filmu animowanego, który trafi do kin. Jeśli znacie w ogóle branżę dubbingową, to wiecie, że jest to tak naprawdę bardzo duża rzecz do zrobienia. I normalnie byłbym w stanie to połączyć z realizacją nowych filmów na kanale Popcornerd, ale niestety zbiegło się to właśnie z tą wyprowadzką, o której wspomniałem, a także z innymi zobowiązaniami zawodowymi i zamiast trzech tygodni, które dostałem na realizację tego zlecenia, zostały mi nieco ponad dwa i po prostu musiałem pracować po dwanaście godzin dziennie, żeby doprowadzić je do końca do takiego poziomu, na którym mi zależało. Bo jeśli jest jedna rzecz, na której, o której powinniście wiedzieć, to to, że mam obsesję natręctw na punkcie jakości wykonywanej przeze mnie pracy. I kiedy już coś robię, to nie jest tak, że ja chcę to po prostu zrobić dobrze. Ja to chcę zrobić możliwie najlepiej, jak tylko się da. I przez to autentycznie od rana do wieczora, dosłownie w jednym pokoju wywaliłem wszystko, co się dało i zostawiłem tylko biurko i łóżko, żeby nic mnie nie rozpraszało, a w drugim pokoju były wszystkie autentycznie rozwalone kartony. Wiedziałem, że jak zacznę się rozpakowywać, to całą energię tak naprawdę poświęcę na to. No ale od rana do wieczora, czasami zapominając o jedzeniu, po prostu siedziałem przed komputerem, no i pisałem dialogi i, i w końcu udało mi się zrobić nawet cztery przelotki. Pierwsza z przelotek, jak piszę dialogi do filmu, no to jest pisanie. Druga to jest tak zwane rzeźbienie, trzecia to jest szlifowanie, no a czwarta przelotka, którą zrobiłem, nazwałem ją pieszczeniem, czyli właśnie dopisywaniem różnych fajniejszych żartów albo dopisywaniem alternatywnych żartów. No i teraz czekam w tym momencie na poprawki, które powinienem otrzymać na dniach. No i potem znowu kolejnych kilka dni będę miał wyjętych z życia, bo już niedługo rozpoczynają się nagrania. Nie mogę powiedzieć niestety, co to jest za projekt, ale gwarantuję Wam, że jak tylko trafi do kin i jeśli będzie wszystko ok, To, to, to na pewno się dowiecie, co to było i też bardzo chętnie Wam o tym filmie więcej opowiem. Przyjęcie takiego zlecenia tak naprawdę oznacza zniknięcie kompletnie z życia osobistego. Ja zazwyczaj wtedy nie odbieram ani telefonów od znajomych, ani od rodziny. Kompletnie odcinam się od social media, tylko i wyłącznie skupiając się na jednej rzeczy. No, pójście do Lidla <laughs> po zakupy stanowiło dla mnie szczyt jakiejkolwiek rozrywki.
A na obiad pizza z Lidla! Puk, puk. E, czekajcie, dzieci, chyba ktoś przyszedł. Tu opieka społeczna! Wy wstrętne s***ałe patusy! Jak możecie dzieci karmić takim świństwem? W tym właśnie momencie mały Krzysio zdał sobie sprawę z tego, jak bardzo ma prze...
To było często tak, że ja wstawałem o szóstej, pracowałem powiedzmy do y, godziny dwudziestej z jakąś tam przerwą powiedzmy na jedzenie i na drzemkę. Nie robiłem autentycznie nic innego. Natychmiast jak wstawałem praktycznie od biurka, to ja szedłem spać. I nawet nie było czasu na to, żeby wprowadzić nazwę, opis, tagi i przygotować miniaturkę do tych filmów, które zrealizowałem już wcześniej z myślą o Halloween. Zresztą pamiętacie ankietę, którą zrobiłem. Mówię Wam o tym wszystkim dlatego, żebyście wiedzieli, że kanał Popcornerd jest dla mnie bardzo ważny i jest to jedna z najfantastyczniejszych przygód, jaka tak naprawdę spotkała mnie w życiu. No i, i, i to wszystko staram się wpasować w moje wszystkie inne pasje, na których w równym stopniu mi zależy. I taką, taką właśnie pasją jest praca w dubbingu między innymi. Ale generalnie jak ja siedziałem i pisałem, no to świat cały czas funkcjonował. Dlatego też na przykład miało miejsce bardzo wiele fajnych premier seriali i filmów, w których brałem udział i nie miałem okazji się pochwalić. W ogóle zapomniałem też, że nie mówiłem, ale grałem w moją pierwszą rolę w filmie kinowym i była to Wyprawa Magellana. Jest to w ogóle rola, która otwiera cały film. To nie jest jakaś gigantyczna rola, ale mimo wszystko jak się tam wsłuchacie, to w kilku momentach naprawdę jestem, jest niesporo. Od tego czasu zagrałem też w czterech innych filmach kinowych i nie mogę się doczekać, żeby wam o, nim, o nich opowiedzieć, tym bardziej, że jeden z nich ma premierę bardzo niedługo, także na pewno się nim pochwalę, jak już będzie premiera. Pojawił się też na przykład trzeci sezon Big Mouth, wyreżyserowany przez Jaśka Aleksandrowicza z dialogami Marcina Bartkiewicza i z realizacją dźwięku Sławka Karolaka, w której poza tymi postaciami, w które wcielałem się w poprzednich sezonach, czyli Kaleba, Psa, Fit, Ludacrisa i Szopa Pracza, w tym sezonie wcielam się także w nową postać, czyli seple- sepleniącego Frediego Mercury'ego, z czego nawet nie macie bladego pojęcia, jak bardzo się cieszę. O, i możecie mnie też usłyszeć jako czarodziejski wibrator. W tym momencie to jest troszeczkę tak, że ja naprawdę nie mam bladego pojęcia, gdzie ja będę mieszkał za na przykład kilka dni, bo może się okazać, że muszę się znowu przeprowadzić w ciągu trzech dni, no i nie będę miał wyboru, tylko faktycznie będę musiał to zrobić. Natomiast y, też trzymajcie kciuki, że kiedy przyjdą poprawki od klienta, to mnie nie zabiją. Na pewno lekcja jest taka, że w przyszłości chcę o wiele jaśniej komunikować to, co się dzieje z kanałem Popcornerd i jakby taka przerwa znowu miała się wydarzyć, a generalnie wierzcie mi, robię wszystko, żeby tak się nie stało, no ale gdyby tak miało się stać, no to na pewno Wam dam e, znać. Ale domyślny plan jest taki, żeby przede wszystkim skupić się na nowych premierach kinowych. Przygotowuję także oczywiście kilka nowych, fajnych filmów, ale nie ma co zapowiadać, bo jak wiecie, różnie z tym bywa. Natomiast chciałbym też opublikować te filmy, które już nakręciłem i one regularnie gdzieś tam na kanale Popcornerd będą się pojawiać. Miałem też okazję zobaczyć jedną czy dwie nowości, no ale już jakby troszkę czasu od premiery minęło. No i nie ma chyba sensu, żebym robił nową recenzję, ale zastanawiałem się, czy bylibyście zainteresowani oglądaniem takich szybkich, minutowych recenzji, w których opowiadam o kilku filmach, które widziałem w ostatnim y, czasie. Jednym z takich filmów była Czarownica dwa z Angeliną Jolie, a także serial Netflixa Living with Yourself. I jeśli jesteście zainteresowani moją opinią, no to dajcie znać, no to postaram się jak najszybciej nakręcić takie króciutkie, króciutkie recenzje, króciutkie. Zapomniałem też przecież kompletnie z Wami się podzielić fantastyczną nowiną, że już wkrótce będziecie mogli spotkać mnie na festiwalu Tsuru Japan Festival, na którym pojawię się z aż dwoma panelami. Pierwszym z nich będą Sekrety Dubbingu, a drugi panel będzie właśnie poświęcony czemuś, co mnie osobiście bardzo fascynuje, czyli temu, w jaki sposób wykorzystywać social media, a konkretnie YouTube'a, do rozwijania swojej pasji i dzielenia się nią. Jeśli będziecie wtedy w Rybniku, to serdecznie Was zapraszam nie tylko na panele, ale na sam festiwal Tsuru Japan Festival, ponieważ naprawdę oferta programowa jest tam fantastyczna. A tak swoją drogą to jestem bardzo ciekaw, jak Wam się podoba moje tymczasowe studio Popcornerd. No jest troszeczkę zawalone różnymi rzeczami, co z jednej strony mnie cieszy, bo mam bardzo dużo nerdowskich rzeczy, które moim zdaniem gdzieś tam powinny stać się elementem scenografii. No to jest tylko tymczasowe studio, kiedyś w przyszłości, jak już będę może gdzieś na stałe zakotwiczony, bo to jest moje tylko tymczasowe mieszkanie, jak będę gdzieś na stałe zakotwiczony, no to wtedy przygotuję takie większe to studia, przynajmniej taką mam nadzieję, bo zobaczymy, czy będzie mnie stać za co mieszkać, nigdy nie wiadomo. Pamiętajcie o premierze Q and A szóstego. Dzięki serdecznie wszystkim osobom, które się o nie dopominały, bo na pewno była to dodatkowa motywacja do tego, żebym w końcu je ukończył, masło maślane. Dzięki serdecznie za oglądanie, strasznie się cieszę, że znowu mogę z wami rozmawiać. Słyszymy się bardzo niebawem i w międzyczasie pamiętajcie, ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie, pa pa!